Gdy widzę kwaśnicę, to kwicę, a oczy mi świecą jak znice. No zobaczcie sami, kwaśnica na bogato. Dzień dobry, dzień dobry, Krzysztof Rapanujo Mobilowski się kłania, witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale, w mojej kuchni, a dzisiaj z cyklu Kuchnia dla laików zrobimy kwaśnicę. I na ten odcineczek serdecznie Was zapraszam. Na moim blacie już jest wszystko przygotowane. Oczywiście musi być kapusta kiszona, jest żeberko wędzone, mięso, jest boczek wędzony, jak widzicie pokrojony już jest w duże kawałki, ziemniaki również, jest cebula, przyprawy, także zaczynamy działać. W moim garnku znalazło się żeberko wędzone, mięso, które było wcześniej przepłukane, zalane jest to wodą. Wrzucamy czosnek, ziele angielskie i liść laurowy. I odpalamy palnik. No i czekamy, aż się nam zbierze szumowina, którą zbieramy. I w tym momencie możemy dodać marchewkę, selera, łyżkę warzywka i dajemy się temu pogotować trzydzieści minut, a potem wrzucimy ziemniaki. Powolutku, żeby się nie pochlapać. Przykrywamy pokrywką i gotujemy to kolejne dwadzieścia minut. Ziemniaki muszą być tak na trzy czwarte miękkie, a potem wyciągniemy marchewkę, selera i mięso, które pokroimy. Zróbmy to. Po wyjęciu wrzucamy naszą kapustę kiszoną. Pół kilo. Ok, ja mam w woreczku, bo tutaj w Holandii właśnie można kupić takową kapustę kiszoną, tylko w woreczku. I teraz to jeszcze popieprzymy i będziemy to gotować kolejne dwadzieścia pięć minut. W międzyczasie, tak jak już mówiłem wcześniej, pokroimy mięso, marchewkę, no i usmażymy boczek i cebulę. Boczek i cebula już na mojej patelni, już się to smaży z dodatkiem smalcu, także niech się to powoli robi. Wszystkie moje pokrojone rzeczy lądują z powrotem w garnku. Dodajmy to.
Możemy to jeszcze raz popieprzyć. Nie bójcie się pieprzu. Kwaśnica przyjmie prawie każdą ilość. No i biorę trochę majeranku i wcieram go do garnka. A za chwilę będziemy dodawać wszystko, co jest na patelni. Czas teraz ostatecznie wrzucić cebulę i boczek. Ho, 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 powiem wam, będzie kwaśnica na bogato. Tak, wrzucamy wszystko. Teraz jeszcze to można wszystko jeszcze raz popieprzyć. Kolejne przeczekać dwadzieścia minut, no i nasz kapuśniak będzie gotowy, a ja oczywiście pokażę wam efekt końcowy. No cóż mogę wam powiedzieć, kwaśnica to jedna z moich ulubionych zup. Proszę bardzo, tak to wszystko się pięknie prezentuje. Pamiętajcie, mm, to jest po prostu niebiański smak. Pamiętajcie, że taka kwaśnica smakuje mimo wszystko na drugi dzień najlepiej, także ja powolutku się będę z wami żegnał. To był Krzysztof Rapanujo Bobylowski. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej! A ja się tutaj zajadam. <laughs>